Dzisiaj warunki są trochę inne. Jest cieplej, prawie trzydzieści stopni, ale mam tylko trzynaście kilometrów podjazdu i na górze spotykam się z żoną, jedziemy dalej. Tam będę jechał. Pierwsze dwa i pół kilometra. Po więcej spektakularnych widoków zapraszam na dalszą część filmu. Czas na żel. A, już dwie trzecie zrobione. Nie wiem, czy widzicie tą bramę, ale to już jest tam. No nie jest bardzo stromo, ale jadę już na ostatnich przełożeniach. pięćdziesiąt trzy minuty pod wiadukt na ósemkę. Jestem nieżywy. Do góry no, jeszcze kilometr. Za chwilę będzie szczyt i trzy kilometry zjazdu.
O tym, że Hiszpania jest przyjazna dla rowerzystów, to chyba nie muszę nikogo przekonywać. O tym są już dziesiątki filmów, także tylko mogę to potwierdzić. Kultura jazdy na rowerze i kultura kierowców na bardzo wysokim poziomie. Jeżeli miałem jakieś trudne sytuacje, to raczej z Niemcami niż z Hiszpanami. W górach zaczekają, puszczą cię, także objadą na szeroko. Nikt niko, nigdzie się nie spieszy, więc naprawdę spokojnie. Jest dużo bocznych dróg, na których praktycznie nie ma ruchu. Na komucie można wyznaczyć trasy, są też gotowe trasy, są odcinki dobrze opisane, więc jeżeli chodzi o przynajmniej szosę, no to super, ale myślę, że to samo jest z gravelami. Można sobie objechać wyspę albo stacjonarnie jeździć. Tutaj na południu jest praktycznie płasko. Powiedzmy na sześćdziesięciu kilometrach trzysta pięćset metrów przewyższenia da się zrobić, ale głównie dlatego, że się zjeżdża i podjeżdża z wybrzeża, żeby na przykład pojechać do sąsiedniej wioski, bo drogi są prostopadłe do wybrzeża. Jeżeli chodzi o dole transport i, i przylot tutaj, no to wszystko spakowałem do walizki, także walizka i tylko mały plecak podręczny wystarczają, żeby, żeby zabrać wszystko na tydzień. Bez problemu czekałem piętnaście minut na odbiór bagażu, więc też nie traciłem za dużo czasu na to. Mam nadzieję, że powrót minie równie spokojnie. Ceny powiedzmy piętnaście dwadzieścia euro za posiłek w porcie z napojem, kebab sześć siedem euro, kawa z kolą w górach pięć euro, butelka wody półtora euro. Tam jest drożej, ale ogólnie ceny nie są zaporowe. Cóż mogę powiedzieć, no po tym tygodniu mam trochę niedosyt, że tak krótko. Chętnie tu jeszcze wrócę i polecam zarówno na szosę, jak chcecie potrenować, szczególnie przed sezonem, jak temperatura jeszcze nie jest taka wysoka. No a turystycznie też widoki świetne, także e, zarówno na wycieczki, jak i na treningi Ekstra opcja. Łatwo się tu dostać i w sumie nie ma minusów. Trzymajcie się, za niedługo planuję wyjazd przez Europę, więc zapraszam do subskrybowania. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, planuję też odcinek na temat tego, czego nauczyłem się przez ostatni rok na ultra i co poprawić. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to obserwujcie. Trzymajcie się, do zobaczenia.